Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj robimy właśnie grę rankingową, żeby wam sobie pokazać, bo była nowa aktualizacja z oczywiście tatą.
Siema, siema wszystkim.
No, a tak w ogóle widzowie to nie wiem, co to było, nie? Ale jakiś gościu cały czas, nie wiem, czy to ktoś był z was, jakiś mój widz, ale ciągle do mnie mówił shut up.
Mówił shut up.
Nie? Po angielsku, także nie wiem, co to był, nie wiem, za widz, czy jakiś no spocuch, nie wiem, kto to był, ale w każdym bądź razie no wkurzał mnie.
Po angielsku tak. Nie wiem, Dawid, jakiś no sposób, nie wiem, kto był, wkurzał mnie.
Nie?
Nie?
Tak jest.
No w sumie ty też wtedy byłeś, nie?
Lubiłeś, nie?
I też to słyszałeś.
Tak jest.
Słyszałeś.
Mówię wam, widzowie.
Mówię wam, widzowie.
Także dzisiaj musimy wykonać sobie zadanka, co tu pisze.
Wykonać sobie zadanko.
Zadanie rankingowe.
Zadanie rankingowe.
Znajdź się w pierwszej
Znajdź się w pierwszej
50.
50.
Musimy się znaleźć w pierwszej 50.
Musimy się znaleźć w pierwszej 50.
Wiesz?
Wiesz?
Takie zadanie mamy.
To zadanie mamy.
Słyszałeś?
Słyszałeś?
Pierwsza 50, jasne, jasne, skupiłem się tutaj na czym innym. Już jestem z wami, drodzy widzowie i synu ty mój. Zaczynamy!
Ej, widzowie. Z nim jest coś, z nim jest dobrze czy nie, bo ja już czasami wątpię.
Nie czy nie, bo ja czasami wątpię.
Naprawdę.
Dawaj, dawaj, malutki, gdzie ty jesteś?
Co robisz?
Aha, ty tam jesteś, o dobra. To jedziemy z koksem.
Boże.
Wow, ups, chyba za wysoka skarpa, panowie i panie.
Ale byś spadł. A wiesz, że ty byś się zabił?
Spadam.
Byś się zabił.
Wiem, wiem, wiem. Myślałem, że ślizgnę, ale nie dał rady to.
Hej, widzowie, a Boże, co ja gadam? Tak w ogóle to bym was prosił o łapeczce do góry i suby na tym kanale, a ja mam mityczny pistolet. Mityczny.
Juhu. Siema.
Czemu to są?
Pomożesz nam? Pomoże nam, mamy pomocnika, mój kolega.
Ej, a chcesz tą broń?
Nie wiem.
To jest mityczny.
Tam.
Mityczny.
Stole sobie wezmę.
No ale mityczny.
No ale mityczny.
Ja wiem.
No.
Jezu, tu była snajpa. Popatrz. O, snajpa.
Ej, to jest ring?
A to jest
Taka siłownia, to jak...
siłownia, to jak...
Nie wiem.
Nie wiem.
Ja mam ostatnio mega mało złota z jednego takiego odcinka, bo musiałem dużo wydać. No. Także taka nowina. Ej, no co ty robisz? Człowieku. Ej, no co ty robisz?
Jakiś sposób mnie tu próbuje ładować w zameczku. Zaraz go zrobimy.
Gdzie?
Tam jest.
Lecę tam do niego. A gdzie on jest? Tak dokładnie.
No tam gdzie... Gdzieś tam był, kolego. Nie widzę. Na zamku był, na zamku bardziej. On był pod zamkiem, wiesz, dokładnie. Może zleciał już.
O, mam tu! O kur... Leży! Ej, jego kolega, pomóż!
Ale ja nie mam tego.
No pomóż, człowieku!
Katany nie mam, kolego.
No i co, to chodź tu.
Zaraz tam jestem.
No to idź już.
I wyjaśnimy.
Nie no, idź tam. Nie strzelaj, no bo będzie o ciebie wiedział.
Dobra, lecę, kolego.
Bo ja tam pokonałem... Ej, on będzie go leczył, to szybko! Masz no szansę.
No tylko ja tam nie wejdę tak szybko, kolego. To jest daleka droga do tego.
No to weź sobie już snajper, żeby go ładować.
No, jak ja już jestem pod górką, nie? No ciekawe. Tak to nie ma, kolego.
Weźmiesz moją kartę. Ej, a weźmiesz ten mój mityczny pistolet? Za ten szary karabin i mi go dasz potem?
No ale co ty, nie możesz tego pokonać?
No nie, no ale on tu jest.
Gdzie?
I bierz, o, bierz moją kartę. Ej, ale mój mityczny pistolet zabierz, proszę. Za ten karabin. O, dzięki.
O, dzięki.
I to sobie weź MP.
I to sobie weź MP.
I tutaj mnie lecz, ulecz.
I tutaj mnie lecz, ulecz.
Tutaj, pa.
Tutaj, pa.
Gdzie ci zaznaczyłem.
Gdzie ci zaznaczyłem.
Dobra.
Widzisz tam. No widzowie, od początku zginąłem, niepotrzebnie dojeżdżałem, ale jednego przynajmniej pokonałem, nie?
Widzowie, od początku zginąłem, ale jednego przynajmniej pokonałem, nie?
Weź tam nie obracaj, bo oni tam może są.
Weź tam nie obracaj, bo oni tam może są.
No właśnie bym ich zgarnął za to, nie? Że ci tak zrobili.
No nie, no nie, no.
No, ulecz mnie, my ich potem pokonamy.
Ulecz mnie, my ich potem pokonamy. No idź, no.
No idź, no.
MP.
MP.
I
Nie działa mi tu, nie ma drzew.
tutaj do tego busa.
Tutaj do tego busa.
Ale nie muszą być
Widzę, widzę.
Ale nie muszę.
drzewa.
A nie zawsze to działa.
I lecz szybko.
Ile?
W razie czego to szybko uciekaj.
W razie czego to uciekaj.
Czemu przestało?
No to trzymaj cały czas.
Trzymaj cały czas.
Kwadrat.
Dobra.
Zaraz dostanę headshota po mnie.
Dobra, jestem.
Dobra, jestem.
Ej, i wywal mi ten mój mityczny pistolet, okej?
Pistolet, okej?
Nie, to jest mój.
Ej, no nie, no, wywal mi go, no. Czy z kamerze.
No dobra, dobra.
No.
Masz, no. Coś jeszcze byś chciał za darmo dostać?
No. Wszystkie twoje bronie i moje MP.
Twoje bronie i moje MP.
Nie ma szans, trzeba było uważać.
Ale to było moje MP.
Moje MP!
To jest moje.
Jaki skamer, widzowie.
Kamer widzowie.
Dobra, masz, bo będziesz płakać.
Dobra, masz te MP, nawet nie chcę tego.
Masz to sobie.
Nie z tego.
No. Masz, bambiczku, weź.
Bo już to jest, no bo już to jest, no bo to, nie, no bo to jest już, no zainfekowane, no przez ciebie.
No, przez ciebie.
<laughs> Aj, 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 aj. Cyk, cyk, cyk.
Ej, pa.
Ej, pa.
Ej, nie powiem, co to jest, ale chyba się domyślasz, nie?
Nie powiem, co to jest, ale chyba się domyślasz, nie?
A.
To.
Co?
Nie wiem, nie wiem.
Tutaj co jest tu?
Co jest tu?
Zobacz, widzisz?
Zobacz, widzisz?
Nie widzę.
Domyślasz się chyba.
Domyślasz się chyba.
Bot, uciekaj stąd, bo nie mogę przejść.
No uciekaj stąd, człowieku. Boże, jaki bambik.
Boże,
Ej, dawaj, chodź za mną do
Ja.
chodź za mną do sejfu.
sejfu. Okej?
Okej?
Ej, idziesz?
Dobra.
Ej, idziesz?
No idę z tobą. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Okej.
Dobra, widzę, widzę, widzę już.
Boże, jaki bambik, widzowie, nie wiem.
Boże, nie wiem.
Z kim ja gram.
Spokojnie, spokojnie.
Ej, poczekaj!
Ej, poczekaj.
Aby się tutaj uleczę.
Aby się tu uleczę.
Bo tam mogą być typy.
Bo tam mogą być typy.
Ej, tu jest jakiś plakat.
Ej, tu jest jakiś plakat.
O co z nim chodzi?
Dawaj do tego sejfu, Bambiku, bo ja nie mam czasu.
O. No tam są może typy.
O, o! Sejf otwarty.
Są typy!
Dobra. Skąd wiesz?
Poszedł! Jakie bambiki. Ej no!
No co?
Ja.
Też mi się coś od życia należy, nie?
Ale przynajmniej ci zabrałem coś.
Ale przynajmniej ci zabrałem coś.
Siorby.
Siorby.
Ej, dawaj tutaj!
Ej, dawaj tutaj.
Tu.
Tu.
Do toileta cię, no.
O, tutaj też nie.
No bo tu...
Bo tu...
Patrz, tutaj jest.
Patrz, tutaj jest.
O!
O!
Gdzie? Który strzelał?
Na dachu!
Leży.
Pięknie.
Dobra. Bambiczek.
Ej, tu jest jeszcze siorb, nie chcesz?
No ja mam dwa. Ej.
Kurczę, zabrałbym jeszcze dwa. Nie idzie?
Ej, ja tak w ogóle to on był sam?
Ej, przecież ja mogę się uleczyć. Tak.
A czy on leżał na kolanach? Bo ja nie widziałem.
O, to ci powiem, też nie widziałem.
Boże. A to tu. Ej, wejdź tutaj.
Proszę?
Wejdź tutaj. Dam ci coś.
Nie, nie, nie. Nic mi nie da, że aż cię znam, gościu. O, uciekamy stąd. A, to ty. No.
Boże.
Mogłem się spodziewać, że to ty.
Ej, chodź kolego. Do mnie. Szybko.
Nie chcę iść do ciebie, kolego.
Ej, pa, co tu jest, pa. Tak coś i pa. Chodź tutaj. Ej, i stań na tym.
Hop. No.
I pa. Trzymaj się. Ej, no.
Boję się latania. Wow.
No widziałeś?
Dobre. No.
A ty się boisz, jak nie powiem co. Ej, bambiczek w skrócie.
DC-15 jest moje.
Dostał headshota. Po co w nich zaczynałeś? Ej, typy! Typy! Dostał headshota! Headshota dostał!
Robię. Dobrze.
57! Leży ten jego koleżka.
Dostał 65 ode mnie. Jest w krzakach. Był w krzakach.
Leży!
Piękna robota.
Ale dostał ode mnie plombę.
Plomba się należała.
O, czerwony miecz. Ja brać ten czerwony miecz za MP?
No kolego, możesz, może.
O, biorę. Ale tylko... Ej, ale trzeba... Ej, o, ich kurde ten, no wyjaśniliśmy.
Tak jest. Chcesz ten, laserówkę bierzesz czy nie?
Ej!
Co?
Nie biorę tego, no bo nie idzie nim rzucać.
A tu jaki? A ten jaki ma miecz?
O, czerwony.
A ten jaki ma miecz? Nie, ten ma niebieski. Nie chcę go.
Okej.
Chyba niebieski to był.
Opa! Co tu jeszcze ciekawego mają? Złota mam dużo, to ale weźmiemy jak jest, trzeba brać.
Dobra, leczymy się. Ile masz?
4600. Kurczę, ktoś tu strzelał do nas.
A ja mam 862. Ale serio?
O, no nie słyszysz, jak we mnie ktoś, to ty sobie strzelasz do czegoś. Kolego.
Górka!
Widzę, widzę. 37, 37, leży.
Leży. Widziałeś? Jak go zaatakowałem MP? Czy z MP?
Widziałeś, jak go sprzątłem? Widziałeś, jak go pozamiatałem prawie?
Ja go dokończyłam i mi to ono zaliczyło.
No wiem, że ty go dokończyłeś, ale było blisko, nie?
Niby. Pa, jak pik, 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 pik.
Ktoś strzela, czy to ty?
A to ty człowiek. Znaczy ja no, nie widzisz?
O, ktoś nas ładuje tu, kolego! Leżę!
Ja.
Widzisz? I to nie strzelaj tak, bo później nie wiadomo, kto w nas strzela, kolego.
A widzisz ich?
Jeden nie żyje. Drugi jest. Pomóż mi, kolego.
O, dostał na biało! Ucieka!
Jednego bot załatwił mój chyba, na to wychodzi. Bocie, ratuj mnie. Bocie, ratuj.
Leczycie?
Nie, pobiegł za nim, zamiast mnie ratować. Bocie, ratuj. Za 50 sekund ginę. Obstawiaj, bocie. Uważaj, leci tu pajęczyna jakaś. Cholera, ja leżę, bot leży.
Ja.
Kubaniec.
Ale tylko tu przyszedł, żeby go dobić, kurde!
Spoko, spoko. Na dole jest jakiś gościu, uważaj. I jeszcze drugi skądś ładuje.
O nie!
Uciekaj.
To jest jakiś w ogóle inny... Twoja karta.
MP mogłeś wymienić na inne, na moje. Może jest większe, no nie wiem.
I uciekamy.
Uciekaj, uciekaj, już tam zostaw ich tam.
Na wyspę cię idę no uleczyć. To jest taki big brain.
O.
Nie! Ja! Ale bym spadłem. Ale bym spadł.
Chuja. Szybko. Może się uda. Oj, ktoś tu jest.
Kurde.
Ma miecz, uważaj.
Spróbuj. Leci do góry. Dwóch jest, uciekaj z tej wyspy, uciekaj z wyspy.
Kolejny. O kur... Uciekam!
Wow, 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 uciekaj, uciekaj.
Ło! Jak ja to przeżyłem? Jakby...
Spoko, spoko. Ulecz się.
Okej.
Dobrze, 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 dobrze.
Lec się uleczyć!
Na spokojnie, działaj najpierw ze sobą tutaj.
Dobra.
Się uda, to się uda, jak nie, to nie.
Powyjaśniam ich. Tylko polecę tutaj do piwnicy. Dobra, nie było nikogo.
Zabierz nowe NT jak będzie, o.
Przepraszam, widzowie, że do was nic prawie nie mówiłem. No ale no skupialiśmy się, nie?
Ale była trudna sytuacja. Tak jest, trudna sytuacja była. Walczyłeś o przetrwanie.
Tutaj cię uleczę. Bo tam by mnie dojechali.
Mało osób zostało.
O, 13.
Rozejrzyj się, czy nikogo nie ma dookoła.
Dobra. Ja tu będę jako pierwszy. No szybko. Szybko. I lecę. Znaczy lecę. Znaczy nie lecę, tylko leczę.
Leczę. <laughs> Muszę jakieś bronie pozbierać.
Udało się.
Dobra.
Ej, ja ci dam klucze. Ej, dawaj tutaj szybko do domku. Ej, tu jest twoja snajpa niebieska. Szybko.
Idę, idę.
Łap, łap, kolego, pa, masz.
Dzięki.
Pij. Ej, tu jest pompa.
Dzięki, kolego.
Ej, tu są dwa karabiny.
Super.
Ej, mogę ci dać jeden klucz, gdybyś potrzebował. Masz. Tutaj jeden klucz.
Dobra, dzięki. Choć na końcówce myślę, że może mi się już nie przydać,
No dobra, ale może no gdzieś będą.
ale różnie.
Dobra, wychodzimy.
Jakaś amunicja by mi się przydała, kolego, nie?
A do czego?
Do wszystkiego. Idę tutaj, bo tutaj jest jakaś.
No to chodź, ja ci dam. Chodź tutaj. Szybko. I masz, kolego. Trochę do tego masz, masz i masz.
Trochę się uleczymy.
Bierz te ammo.
Cyk, cyk, cyk. O, dziękuję ci.
Spoko.
Dziękuję ci.
7 już zostało. Tu jest katana!
Gdzie, kolego?
Tu, tutaj, tutaj! Ja już chyba nie zdążysz, nie?
Nie, to już nie idę, to już nie idę po nią, trudno.
A po ile bije?
Koronka gdzieś wypadła na chwilę chyba.
Po 5 bije!
Uciekamy, uciekamy. Ty masz MP, także uważaj, w razie czego możesz uciekać, nie przejmuj się mną, nie?
Oj, typy!
Ja nie widzę. Kolego. Ja lecę w kierunku, o, widzę typa. Dostał 82.
Kurde.
114, leżę.
Jego, no kolega leży.
Dobra, on leży też.
Ej. Żeby nie zginąć.
Dobra.
30 HP.
Kolego, uciekaj. Uciekaj, bo tu już mnie nie uratujesz tak i tak nigdzie.
Wiem, wiem. Górka.
Ja leżę, ja leżę.
Dobra.
Dawaj, dawaj z nimi.
To się teraz bardziej przyda. Nie, no zielone.
Tak jest, teraz trzeba się uleczyć.
Leczonko.
Ale dostał ode mnie tyle, tam się biją, tam się biją. Także to możliwe, że albo sami strzelają, albo jest dwójka, albo jest ty i jeszcze jeden osobno i dwójka może być też.
No dwój, ej! No, ja jestem ten osobny właśnie. A czy no osobny. Czyli ja jestem na jakąś dwójkę i jednego.
Tu jest jakiś.
Ej, to jest ten, co ciebie chyba zabił.
Nie wiem, ten co mnie zabił to nie żyje, bo on się rozpadł obok mnie, blisko. Ja go tak załadowałem i strefa, my byliśmy w strefie i strefa go zabrała też.
Ło.
O, z tym mieczem będzie ciężko.
O.
I z tą strefą teraz, kolego. Oj, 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 oj. Jakieś leczenie, leczenie skądś. Tylko nie do strefy, bo cię może zabić szybko.
Nie.
Dobrze, dobrze, uciekaj, uciekaj.
Ano.
Dobrze, uciekaj, uciekaj, uciekaj. On cię goni. Chce cię dojechać. Nie do strefy. O, wracaj. O 20 HP ci zostało. Może 30. O, razem niby.
Zginę chyba.
Chyba ta. Tam na dole widzę ich. Gonią się.
Biją się.
Biją się, no. Katana tu jest, jakbyś chciał. Może za MP, może lepsza katana, bo do góry polecisz.
A za chwilę drzewa się skończą i nie da rady z tym. O, niestety.
Ja.
A, było blisko.
No było.
Ale nic, widzowie, pokazaliśmy drugie miejsce. Pokazaliśmy wam przynajmniej po nowej aktualizacji, jak to wygląda. Prawda?
No właśnie. Ja tutaj zdobywam następny poziom. Też to no zdobyłeś?
Tak jest.
Ja kolejny jeszcze. Nie. Srebro.
O, a ja mam brąz.
Zdobyłem. Mhm.
No dobrze, widzowie. To ja kończę, niech tam syn działa dalej. Co tam będzie robił?
No właśnie. Także papa.
Powodzonka.
I nie zapomnijcie o łapeczce do góry. Tutaj o komentarzu. Napiszcie ranking w komentarzu. No, także jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. I pa pa!